Cześć, z tej strony Natalia. Od czasu do czasu musi na tym kanale znaleźć się materiał, który jest materiałem bardziej kontrowersyjnym, może taki, który zbierze troszkę więcej łapek w dół. I ostatnio taki materiał nagrałam o perfumach, których fenomenu nie rozumiem. Jeżeli chcecie zobaczyć, to chodźcie tutaj. A dzisiaj film o perfumach, o których nie będę mówić na tym kanale. To znaczy nie będę mówić szerzej, więcej niż dwa, trzy zdania powiedzmy. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, o jakie perfumy chodzi i dlaczego, to zapraszam Was dalej. Zacznijmy tak mało kontrowersyjnie, żeby się potem rozkręcić. I pierwszym takim konkretnym zapachem, o którym tutaj nie będę dużo mówić na kanale, jest klasyczny Angel od Muglera. Zapytacie dlaczego? Co jest z nim nie tak? Otóż wszystko jest tak. Bardzo lubię ten zapach. Miałam go bardzo długo w swoich zbiorach i ostatnio go sprzedałam, bo stwierdziłam, że jakoś tak nie używam, bez sensu, żeby leżał i się kurzył. Dalej ten zapach uwielbiam, dalej uważam, że to jest świetny zapach i uważam, że to jest jeden z najważniejszych zapachów, jakie w ogóle w historii perfumiarstwa powstały. No dobra, ale dlaczego nie będę o nim mówić? A to dlatego, że nie potrafię go opisać. Przetestowałam w swoim życiu setki perfum. O dziesiątkach opowiedziałam Wam na tym kanale. Ale jeżeli chodzi o Angela, brakuje mi słów. Nie wiem, w jaki sposób ten zapach opisać tak, żeby oddać jego esencję. No bo co z tego, jeżeli powiem, że to jest czekoladowa paczula, to kompletnie nie jest clue tego zapachu. Po prostu brakuje mi słów w jakimkolwiek języku, który znam, żeby trafnie i dobrze opisać gwiazdkę od Muglera. Dlatego też to był chyba jedyny zapach z mojej kolekcji do tej pory, tak mi się wydaje, który nie miał takiego jakiegoś dłuższego wspomnienia w jednym z filmów albo osobnego odcinka, bo po prostu brakuje mi słów, żeby ten zapach opisać. A teraz już będą grupy perfum, o których nie będę mówić na kanale. Pierwszą taką grupą są perfumy z bardzo mocną, wiodącą nutą neroli. Nuta neroli to jest nuta, której nienawidzę w perfumach. Jeżeli zapach jest właśnie mocno taki gorzki, odświeżający, taki pomarańczowo-gorzki, to to jest właśnie dla mnie nuta neroli. Nie lubię w ogóle gorzkich nut w perfumach. W jedzeniu też nie lubię gorzkich składników. W życiu nie lubię nic gorzkiego.
Włączając w to na przykład gorzką czekoladę. To jest zaprzeczenie, to jest jakaś abominacja czekolady, gorzka czekolada. I tak samo nie lubię tej nuty w perfumach. Kiedyś takie zapachy z nutą neroli testowałam, ale stwierdziłam, że nie będę się męczyć, więc po prostu pomyślałam, że kompletnie nie będę o nich mówić na kanale, nie będę ich testować, będę je omijać. I tak zresztą zrobiłam przy okazji ostatnich testów marki L'Orchestre, gdzie tam był jeden zapach taki mocno neroliowy i o tym zapachu Wam nie mówiłam, bo go po prostu nie testowałam. Też głupio by było, gdybym testowała perfumy, nosząc je na nadgarstku jakieś pięć minut, bo tyle jestem w stanie wytrzymać zapach neroli, a potem mówiła Wam jakieś moje odczucia na temat tego zapachu. No to nie o to chodzi, to nie są porządne testy. Wszystkie zapachy staram się testować porządnie, przynajmniej kilka razy, dlatego też nie ma u mnie pierwszych wrażeń. Następna grupa zapachów, o których nie ma na tym kanale, bo pierwsze wrażenia mogą być bardzo mylne. Zwykle testuję perfumy w taki sposób, że pierwsze noszenie jest takie niezobowiązujące, że sobie nałożę na siebie te perfumy, noszę sobie je kilka godzin, w zależności od tego, jak długo pachną na mojej skórze. I takie, to jest takie pierwsze noszenie, moje pierwsze wrażenia. Czy to jest fajny zapach, czy mi się podoba, czy mogłabym go mieć, czy jest po prostu okej, ale nie będę go miała, czy to jest kompletny dramat i nie chcę już tego zapachu czuć na swojej skórze. A potem następują kolejne noszenia i tutaj już w zależności od zapachu jest ich mniej lub więcej. No ale raz jeszcze, nie ma na tym kanale i nie będzie żadnych filmów ym, związanych z pierwszymi wrażeniami y, o zapachu, czyli w taki sposób, że psiknę sobie na przykład na nadgarstek i będę Wam mówić, jakie są moje pierwsze wrażenia. Jest na tym kanale jeden taki film z pierwszych wrażeń z zapachu Diora, oczywiście, że zapomniałam, Pure Poison. To był jedyny taki film, ale to nie jest kompletnie coś, co chciałabym robić. Ja się czuję źle w takich pierwszych wrażeniach. Potrzebuję czasu, żeby zapach przetestować. Potrzebuję czasu, żeby przemyśleć sobie zapach. I takie pierwsze wrażenia to nie jest mój format, więc y, takich filmów też tutaj nie będzie. A teraz wchodzimy już na takie terytoria grząskie. Bo po pierwsze nie będzie u mnie na kanale, mam nadzieję nigdy, zapachów, które są podróbkami. Czyli wszystkich tych zapachów, które zamiast nazwy mają numerek, albo na przykład takich, które są rozlewane w rozlewniach perfum i można sobie kupić taki zapach gdzieś w sklepie, rozlany z dużej kadzi, nawet w celach, powiedzmy, edukacyjnych, bo po prostu nie chcę płacić za coś, co jest podróbką. No i to jest trudny temat, no bo co jest podróbką? Tak jak i w świecie na przykład mody, tak w świecie perfum wszyscy od siebie zgapiają <laughs> nawzajem, więc często zdarza się tak, że jedne perfumy są podobne do innych, tematy perfumowe, które są aktualnie na topie, cały czas się powtarzają w różnych perfumach, więc te perfumy, zwłaszcza współczesne premiery, są do siebie bardzo podobne. No i gdzie postawić tę granicę? Gdzie jest granica między zapachem oryginalnym, a gdzie jest granica między zapachem podrobionym? Jeżeli chodzi o tę grupę zapachów, tutaj zwłaszcza duży problem mam z perfumami własnymi marki Zara. Nie mam tutaj problemu z tymi perfumami, które na przykład Zara stworzyła we współpracy z Jo Malone i jestem pewna, że nadchodzą kolejne współprace Zary, z tymi nie mam problemu. No bo po prostu perfumiarz czy perfumiarka sygnuje swoim nazwiskiem dany zapach, który wyszedł pod skrzydłami Zary. W porządku, nie mam się do czego przyczepić. Ale jeżeli chodzi o te zapachy pod marką własną Zary, one są po prostu kopiami najpopularniejszych perfum na rynku. No i tutaj mam ten problem. Czy o nich też nie powinnam zatem mówić? Czy to są podróbki, czy jeszcze nie? I tutaj sobie daję takie przyzwolenie na nieposiadanie zdania na ten temat. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Myślę, że to jest taki temat, który każdy z Was powinien sam przemyśleć i zastanowić się, co o nim myśli, albo nie myśli, tak jak ja. Wiem, że wiele osób chce oglądać opinie o perfumach z Zary i tym, że raczej nie będę o nich mówić, strzelam sobie w stopę, no bo mogłabym mieć więcej widzów, a przez to, że decyduję się o tych zapachach zarowych nie mówić, to mam przez to mniej widzów. Ale nie wiem, na razie jestem w takim zawieszeniu, jak przemyślę sprawę, może jednak opowiem coś o tych perfumach z Zary. Na razie raczej temat um, zamykam i raczej o nich tutaj na kanale nie będzie, ale raz jeszcze nie wiem, co o tym temacie myśleć. Teraz taki temat, do którego chciałabym powrócić, bo o tej marce zrobiłam uu, dawno temu film. I to nie był film pochlebny, bo ta marka to Nowelista. I muszę Wam powiedzieć, że film o marce Nowelista to jest chyba najbardziej komentowany film, który mam na kanale, to znaczy, który komentują nowe osoby, które przychodzą na mój kanał. No i raczej zawsze są to komentarze nie zgadzające się z moim punktem widzenia. To są komentarze, które mówią o tym, że te perfumy są fajne, że komuś się podobają, że komuś się sprawdziły i że ktoś będzie kupował te perfumy marki. A ja jestem z tym jak najbardziej w porządku, bo perfumy są po to, żeby Wam sprawiały przyjemność. A ja tutaj mogę Wam tylko powiedzieć od siebie parę słów, co ja sądzę na temat danej marki czy danego zapachu.
Swoją opinię o marce Nowelista podtrzymuję. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka jest moja opinia, to rzućcie okiem na ten film. I nie będę kupować więcej próbek i nie będę więcej testować tej marki w ogóle i też nie będę jej pokazywać na tym kanale. Podobnie jest z marką Kayali, to znaczy w tym względzie, że nie będę o niej mówić. Bardzo się tą marką rozczarowałam i po prostu nie chcę już więcej o niej mówić na kanale. Jakby to był jeden film, wystarczy, więcej już do tej marki nie chcę wracać. Nawet jeżeli wypuszczą coś niesamowitego, to po prostu ten początek mnie już zraził. Nie będę do tej marki wracać. Na moim kanale nie będzie też na pewno super drogich perfum. Dla mnie w tym momencie życia super drogie perfumy to są takie, za które za mililitr muszę zapłacić dwadzieścia złotych albo więcej. Czyli w przeliczeniu to jest powiedzmy za trzydzieści mililitrów sześćset złotych. A to dlatego, że nawet jeżeli takie perfumy przetestuję i Wam o nich powiem, a potem mi się spodobają, to ich po prostu nie kupię, bo są dla mnie za drogie. Tutaj jest taka pewna granica, którą każdy z Was sobie musi indywidualnie ustalić. Dla kogoś granica to jest powiedzmy tysiąc pięćset złotych za trzydzieści mililitrów. Dla innego granica to jest sto złotych za trzydzieści mililitrów, a jeszcze inni nie mają budżetu. <laughs> Po prostu kupują, co im się spodoba. Bardzo zazdroszczę. Ja mam pewien budżet, no i tak zastanawiałam się nad tym i myślę, że sześćset złotych za trzydzieści mililitrów to już jest dla mnie osobiście za dużo. Może gdyby to był jakiś niesamowity zapach i był on prawdziwym ekstraktem, to bym się na taki zapach zdecydowała. No bo dla mnie taki prawdziwy ekstrakt to jest kwestia dwóch psików i ja już jestem ustawiona do końca dnia. Na przykład takimi ekstraktami dla mnie są zapachy Nasomatto. Tam dosłownie jeden, dwa psiki i starczy, to już jest tyle. Ja te perfumy czuję cały dzień. Być może, ale chyba nie. Więc też nie będę Wam mówić o takich zapachach, których sama bym nie kupiła, są po prostu za drogie. I też wydaje mi się, że jak tak sobie przeliczymy, wiecie, na mililitry cenę, dwadzieścia złotych za mililitr, to już jest taka, no, spora cena, jak za taką rzecz jak perfumy. A może nie? A może właśnie dla Was to wcale nie jest dużo? Yy, napiszcie o tym na dole w komentarzu, jaka jest Wasza granica. Jestem też bardzo ciekawa Waszego zdania. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, jaka jest Wasza opinia na temat różnych perfum albo grup perfum, o których dzisiaj wspominałam. No i też jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, wrażeń na temat perfum Zary. Tutaj nie ma złych odpowiedzi, więc nie będzie ujemnych punktów, tak jak na kartkówkach w szkole. Po prostu każdy z nas może mieć na ten temat zupełnie inne zdanie i to jest jak najbardziej okej.
No cóż, to tyle na dziś. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!